Gdy wypłata przyszła w porę, czas na nowy sprzęt od Ore.
Witam Państwa w trzeciej części tej niesamowitej przygody z Toyotą Hilux. Jadę do Szymona, syna Mariusza, którego żadna robota nie rusza. A tak na serio, to zobaczycie, co będzie w dzisiejszym odcinku. No i dojechałem. I działamy. A oto i moja zabudowa w wersji Expedition Barbie Edition. Na samym początku usunęliśmy lodówkę i obudowę, która była robiona na szybko, ale wiadomo, że prowizorka działa najdłużej i prawdopodobnie pozostanie ze mną na długi czas. Przygotowaliśmy miejsce do wykonania elektryki. W międzyczasie kotek Merida wpadł, żeby nam pomóc i kontrolował, czy wszystko robimy zgodnie z planem. Jedziesz na Albanię? Tutaj widzimy samca kabla w jego naturalnym środowisku. Powoli, ostrożnie wsuwa się w ciemny, ciasny peszel, nieświadomy, że wewnątrz jest już inny, silniejszy osobnik. Rywalizacja o przestrzeń jest bezlitosna, a peszel pomieści tylko jednego zwycięzcę. Temperatura rośnie, napięcie w powietrzu gęstnieje. Kabel jednak uparcie sunie naprzód, wierząc, że po drugiej stronie czeka wolność. Jeszcze nie wie, że to starcie dwóch kabli zakończy się porażką dla jednego z nich.
No, teraz trzeba rogi naostrzyć.
Tylko odwrotnie to wchodzi, nie?
Wiem, no. Nie, że środka ten, ale...
A teraz rytuał godowy warsztatowego rzemieślnika. Samiec kleju mamut wychodzi na polowanie. Zbliża się do ofiary powoli, zostawiając po sobie ślad, którego nie usunie żadna cywilizacja. Plastikowa listwa nie ma już żadnych szans. Jeszcze chwilę i zostanie przyklejona na wieczność. To nie jest montaż, to jest związek na całe życie. Mamut, bo czasem trzeba coś skleić mocniej niż własne postanowienia noworoczne. Tu już nie ma odwrotu. Listwa i klej właśnie wzięły ze sobą ślub. Z mamuta się nie wychodzi. Nigdy. W przygotowanych listwach znajdą się dwa rodzaje taśm LEDowych, biała i czerwona. Biała do roboty, a czerwona to taki tajny alarm. Owady jej po prostu nie widzą, więc spokój gwarantowany. Klimat jest, a bzyczenia nie ma.
Jeżeli chodzi o zasilenie skrzyni, to z jednego akumulatora wyciągnęliśmy plus, z drugiego minus. Puszczone razem w peszlu przez tak zwane złącze Andersona. Tutaj mamy gniazdko. Wtykamy i już skrzynia jest zasilona. Webasto zostało zainstalowane w jednym z kufrów, bo czemu nie, skoro tam akurat było miejsce. Założenie było takie, aby Webasto znajdowało się na stałe bez względu, czy będzie zainstalowana skrzynia wyprawowa, czy burty i auto będzie wykorzystywane jako zwykły pick-up. Ciekawym rozwiązaniem jest to, że w przewodzie, który zaciąga paliwo ze zbiornika do silnika, został wpięty trójnik. Jest to takie samo rozwiązanie jak w Land Cruiserze 120 z mokrym Webasto. Jak z każdym chińskim Webasto, po kilku próbach zadziałało, była to kwestia zaciągnięcia paliwa do pompki. Pompka działa tylko w jedną stronę, więc nie było potrzeby stosowania zaworu zwrotnego, a silnik nie dławi się i nie zapowietrza. Obok Webasto w kufrze została zainstalowana hermetyczna puszka, w której znajduje się mała rozdzielnia. Jest ona niezależnie zasilona poza skrzynią wyprawową, więc gdy ta zostałaby zdemontowana, wszystkie instalacje, które zostały dołożone, będą dalej działać. Poza Webasto zostaje zasilony elektrozawór do butli gazowej, która znajduje się pod autem w miejscu koła zapasowego oraz dodatkowo jest wyprowadzona instalacja do ogrzewania wody i prysznica. No, pakuję się na urlop właśnie. No właśnie. Nagle zadzwonił telefon od znajomego, któremu powiedziałem, że pakuję się na urlop, ale w rzeczywistości do pakowania daleka droga. Mamy 13 godzin na przygotowanie auta, spakowanie się i wyjazd. Góra roboty przed nami, a Hilux wygląda tak, jakby ktoś rozłożył go na atomy. To czyste szaleństwo, ale właśnie w takich momentach rodzą się prawdziwe legendy. Jesteśmy gotowi, by podjąć wyzwanie i właśnie wjeżdżamy na pełnej petardzie. Dzień dobry, pomocniku mały, pomocniczko ty. Co my tu mamy? Co tu Szymon nawywijał? Tu już mamy łączniki. Są i bezpieczniki, zaraz będą i gniazdka. Tin, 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 tin. Tu już też jest prawie gotowy panel. Już prawie skończony panelik. Z gniazdeczkami. Ze wszystkim, co ciekawe i użyteczne. I będzie panelik tutaj naokoło. Bo nie wiem, czy oni chce tam masy dać przez coś.
Nie, bo inny mi świeci. A mi by wszystkie były podłączone i działało. Więc nie wiem, czy się odpięło podczas kiedy teraz składałem.
Nie wyjdzie. O.
Dobra, stąd idzie korytkiem.
Tu, tu, tu.
I idzie pod belką.
Tak, i wybijasz na tamtą i idziesz pod panela. Mam nadzieję, że starczy ci kabel.
A nie możemy stąd wyjść pod panel od razu?
Nie możesz, bo jak podniesiesz to do góry, to musisz dłuższą pętelkę kabla zostawić. I tu się złoży cały namiot.
A, dobra. Kumam. 20:25 i 21? 25?
No.
Ja, yeah, no to jest 21:25. I jest wszystko pięknie skończone, nie? No mnie nie przeklinać. Cyk. I cyk. I cyk, i cyk. I gniazdeczka. Są gniazdeczka. Do ładowania różnych sprzętów. Fajnie to wyszło. Naprawdę.
Tylko że mówię, ona nie jest pitna.
Do mycia się.
Ona jeją, piją kaczki. Ale jakby teoretycznie jest głębinowa.
Aha, zapomniałbym wspomnieć o pękającej ramie w Toyocie, a wielu z Was pewnie właśnie na to czekało. Zaprzyjaźniony mechanik stwierdził, że rama pod paką wyprawową z lewej strony rozeszła się. Niezwłocznie podjęliśmy działania zaradcze i zespawaliśmy ją doraźnie, czekając na październikowy remont ramy. Jak widzicie na załączonej dokumentacji fotograficznej, nie wyglądało to zbyt ciekawie. Niestety jest to przypadłość wszystkich Hiluxów. Natomiast ja podszedłem do tematu trochę optymistycznie. Uważam, że to auto po prostu dosłownie pęka z dumy. Elektryka pod napięciem, światła na pełnej mocy. Hilux gotowy do akcji. Pakujemy graty i jedziemy, bo przecież kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Dziękuję wszystkim, którzy dorzucili swoją cegiełkę do tego projektu. Teraz tylko trzymajcie kciuki, żeby nic nie wybuchło. Cześć!
Płonie ognisko i szumią pnie.